Jeżeli dojdzie do zejścia lawiny i jeden z naszych partnerów zostanie przez nią porwany, musimy od razu przystąpić do akcji poszukiwawczej. Jeżeli osoba zasypana jest tylko zasypana częściowo, zadanie mamy ułatwione. Musimy ją po prostu zlokalizować i wykopać, ewentualnie udzielając jej pierwszej pomocy. W innym wypadku, kiedy na lawinisku nie widać nikogo, musimy przejść do poszukiwania za pomocą detektora. W tym celu należy wyciągnąć detektor z pokrowca, przełączając go w tryb odbioru sygnału. W pierwszej kolejności musimy zlokalizować sygnał. Ten pierwszy etap musi być szybki i dynamiczny. Rozpoczynamy od miejsca, w którym ostatnio widzieliśmy zasypaną osobę, schodząc powoli zakosami na szerokość lawiniska. Jeżeli namierzyliśmy sygnał, podążamy za dźwiękiem oraz wskazaniami na wyświetlaczu w postaci strzałki oraz wyświetlanej odległości, która informuje nas o zbliżaniu się do celu. Jeżeli jesteśmy już stosunkowo blisko, powiedzmy w odległości dziesięciu metrów, przechodzimy do wolniejszego i bardziej precyzyjnego przeszukania lawiniska.